Witam Was serdecznie, tu Piotr Marszałkowski z NLP News. Trochę w nowej odsłonie będziemy dzisiaj. Rozmawiamy z Adamem Dębowskim, trenerem, który już od 5 lat zajmuje się zawodowo trenowaniem ludzi, szkoleniem oraz coachingami w tej kwestii. Adam Dębowski, witaj, Adamie.
Witaj serdecznie, dzięki za zaproszenie.
Cieszę się, że spotykamy się już w takiej formie. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego i będziemy to kontynuować. Chciałem na początek wiedzieć, kim był Adam Dębowski, zanim poznał NLP, powiedzmy.
Również Adamem Dębowskim, <laughs> można powiedzieć. Natomiast pod kątem takim rozwojowym na pewno osobą znacznie mniej świadomą swojej osobowości, kierunku życiowego, w którym chcę iść, czy zawodowego. I od momentu, kiedy poznałem NLP poprzez pierwsze dwie, trzy książki i później pierwsze szkolenie, zainspirowało mnie to do takiego prawdziwego, głębszego rozwoju, ponieważ gdzieś tam od zawsze byłem zainspirowany, zainteresowany psychologią, psychologią człowieka. Jak jeszcze w liceum, pamiętam, oglądałem filmy, to zawsze pod kątem analizy psychologicznej tego, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, dlaczego ludzie podejmują takie, a nie inne decyzje. I okazało się, że gdy wszedłem na ścieżkę psychologii na studia w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej, to czegoś mi brakowało. Brakowało mi pewnego praktycznego spojrzenia, takiego do wykorzystania w swoim życiu i pomyślałem sobie, że gdybym taką ścieżką szedł przez 5 lat, to po 5 latach nie zaszedłbym daleko. Dlatego zacząłem w to inwestować i na pewno pod kątem takim rozwojowym, życiowym, przełamującym wewnętrzne ograniczenia bardzo dużo to dało.
Często ludzie zastanawiają się właśnie, czy jest to jakiś przełomowy moment, przełomowy punkt, który mówi, że to jest to i że się zmieniamy, czy to była u Ciebie może na drodze ewolucji? Jak to wyglądało?
Myślę, że bardziej na drodze ewolucji. Faktycznie są osoby, które są w takim momencie życiowym, bardzo często trudnym, gdzie poszukując różnego rodzaju pomocy w psychologii, terapii, w różnego rodzaju książkach czy spotkaniach, szukają narzędzia, metody, które do nich trafi. No i są osoby, które właśnie, do których najlepiej trafi NLP, czy tak jak my uważamy NLP coaching, który staje się dla nich ważnym momentem przełomowym w życiu, który uświadamia im ogromną ilość rzeczy i rozwala wręcz albo pozwala usunąć ograniczenia. Natomiast z kolei dla drugiej części osób jest to krok po kroku ewolucja do tego, żeby rozwijać swoją osobowość, bądź żeby krok po kroku zacząć radzić sobie z trudnymi wymaganiami, bo często ludzie myślą, że wow, pójdę na dwudniowe szkolenie albo tygodniowe szkolenie i zmienię swoje życie. To tak nie jest. To jest tak jak nasze motto życiowe naszej firmy, naszego instytutu brzmi: życie to proces stawania się sobą na miarę, jaką sobie wyznaczasz. I od tego zawsze wychodzimy, czyli to jest ciągły proces, ciągle coś się dzieje i ciągle ważne jest, żebyśmy wybierali kierunki i podążali za tymi kierunkami.
Czyli powiedz mi, dlaczego wybrałeś uczenie ludzi? Bo rozumiem, że zafascynowało cię NLP, że to było to, co jakby to był brakujący puzzle w układance twojej. Ale moment od momentu, którego się uczysz, a chcesz uczyć innych, jak to następowało? Kiedy zrozumiałeś, że chcesz być trenerem, że chcesz to dawać innym, że chcesz ich zmienić?
Myślę, że tutaj dwie rzeczy się pojawiły. Jedna rzecz to jakaś taka naturalna obserwacja swoich chęci, swoich indywidualnych potrzeb. Gdzieś tam wewnętrznie być może zawsze czułem, że mając większe doświadczenie w czymś, bądź radząc sobie z czymś lepiej, fajnie by było komuś to przekazać. Na początku, zaczynając od znajomych, zauważyłem, że w pewnych trudnych tematach czasami mam umiejętność wyjaśnienia czegoś w bardzo prostych słowach. Więc gdzieś tutaj naturalny zasób się zaczął pojawiać. A druga rzecz to, myślę, obserwowanie innych, od których się uczyłem. Zauważałem, że gdy stawałem sobie na mównicy czy na scenie, gdzie oni byli, czułem, że to może być dobry kierunek, ale na początku nie wiedziałem, czy to będzie mój zawód, czy to będzie tylko moje hobby, zainteresowanie, czy faktycznie coś, czemu poświęcę karierę zawodową.
Aha. A powiedz mi, co cię najbardziej motywuje do tego? Skoro jesteś już w tym momencie, jesteś absolutnie do tego przekonany, to co cię motywuje, by każdego dnia wstawać, robić nowe szkolenia, uczyć się? Co cię najbardziej do tego pcha do przodu?
Jakiś czas temu jeden z uczestników szkolenia, naszych absolwentów już, zadał pytanie: Adam, czy nie nudzi cię prowadzenie 10. raz tego samego szkolenia, tego samego materiału? A ja mówię, wiesz co, nie, bo każde tak naprawdę szkolenie nawet o tym samym temacie jest inne ze względu na ludzi, którzy się pojawiają. I myślę, że największym motywatorem są właśnie osoby, które przychodzą ze swoimi wyzwaniami bądź problemami i taka wewnętrzna radość związana z tym, że w pewnym momencie po iluś dniach, po iluś tygodniach albo miesiącach takie osoby dzwonią i mówią: dzięki za to szkolenie, albo dzięki za tą radę, albo dzięki za tamten proces, w którym sobie uświadomiłem X, Y, Z. I to wtedy jest wewnętrzne, wypełniające uczucie czasami dumy, satysfakcji, a czasami głębokiego wzruszenia, gdy faktycznie problemy naszych uczestników czy klientów były dość potężne.
Super, brzmiało ekstra, aż mi ciarki po plecach chodzi w jednym momencie. <laughs>
<laughs> Mi też. <laughs>
Powiedz mi, gdybyś teraz spotkał człowieka, który chce być trenerem jak ty, chce być liderem w iluś kontekstach w swoim życiu, chciałby pomagać ludziom, to co byś mu powiedział? Jaką dałbyś mu wskazówkę, jaką drogę byś mu pokazał?
Dobre pytanie. Przede wszystkim na pewno warto taką na początku małą diagnozę szybką sobie zrobić i wsłuchać się w siebie pod tytułem dlaczego to ma być dla mnie ważne. Czasami osoby chcą zostać trenerami czy coachami ze względu na pewien trend, na modę, bądź na to, że widzą, jak się biznes rozwija. I to jest jakby jak najbardziej okej, tylko że wtedy tworzy się bardziej twardą firmę niż ośrodek, który ma faktycznie rozwijać ludzi. I jeśli ta potrzeba wynika tak bardziej z głębi, z prawdziwych wartości czy osobowości, wtedy warto iść. Drugim krokiem byłoby przetestowanie, który kierunek jest istotny. Na początku poczytanie trochę w internecie, poglądanie różnych filmów, pochodzenie na różne darmowe spotkania, żeby wyczuć, jaki styl, jaka tematyka mogłaby tutaj osobie podpasować. A trzecia rzecz to na pewno nastawienie się znów na proces, bo czasami są osoby, które mówią, ja za 2 miesiące chcę być super trenerem, albo za rok chcę już tutaj mieć firmę i tak dalej. Żeby wydłużyć sobie linię czasu i zobaczyć, że jest pewna perspektywa, która musi być związana z wiedzą taką twardą, akademicką, teoretyczną, z wiedzą praktyczną, z doświadczaniem, z doświadczenia w różnych ośrodkach. Także, żeby pamiętać też o procesie i drodze, jaką należy przejść.
Mhm. Znalazłem na twojej stronie informację o taką dosyć fajną podstronę NLP Coaching, twoja firma, za 20 lat. I jest nawet taka fajna animacja, już ją masz.
Mhm.
No powiedz mi coś więcej, jakie macie plany za 20 lat? Jak to widzisz za 20 lat? Jak wygląda twoja firma? Gdzie jest? Ile zarabia?
To w ogóle był ciekawy moment, bo zawsze wiedziałem o tym, że warto, jeśli chce się coś większego budować, tak jak nasz jest instytut, który rozwijamy od pewnego czasu, zawsze gdzieś tam miałem w głowie, żeby patrzeć dalej, 2 lata do przodu, 3 lata do przodu, nawet 5 lat do przodu, aż w pewnym momencie, kiedy pracowałem głębiej nad sobą, pojawiła mi się wizja za 10 lat, w roku 2020. I powstała wizja, bardzo wyraźny obraz pewnego gmachu, pewnego miejsca, które łączyłby w sobie rozwój psychologiczny, szkoleniowy, sportowy, zadbanie o ciało i zarazem podejście naukowe, badawcze, żeby również twardo, twardo do tego wszystkiego podejść. I Dosyć bardzo wyraźnie to widzę. Nie wiem, czy to się zmieni w przeciągu najbliższych lat, natomiast gdzieś to jest ta wizja, która ma na celu stworzenie bardzo profesjonalnego instytutu międzynarodowego, który by promował holistyczne podejście, połączenie Zachodu ze Wschodem, połączenie nauki i psychologii. Odnośnie zarabiania, no na pewno, żeby prowadzić taki ośrodek i żeby on funkcjonował na profesjonalnym, bardzo międzynarodowym poziomie, potrzebne są tutaj miliony, prawdopodobnie kilkadziesiąt milionów dolarów, co oznacza, że tyle będziemy musieli w ciągu najbliższego czasu zarobić. Natomiast tak naprawdę to jest potrzebne, żeby to zbudować, ale to, co jest najważniejsze, to co teraz już budujemy, to jest tak naprawdę zasób ludzki, ponieważ budynek my moglibyśmy gdzieś wynająć, gdzieś wypożyczyć, natomiast ogromnie teraz inwestujemy w ludzi, w naszych absolwentów, w naszych współpracowników.